Cześć dziewczyny, przechodzimy do drugiej części treningu. Od razu piłeczka jest ustawiona na podłodze. Przechodzimy odcinkiem piersiowym na piłkę. Dłonie są ustawione równolegle do podłogi. Będziemy pracować na początku prawą nogą. Jedziemy. Góra. Góra, wydech. Jeszcze. Do końca. Cały czas. Wydech w górze. Palce nogi pracującej patrzą na ziemię. Staramy się nie dotykać palcami nogi pracującej do maty. Góra. Góra. Wydech góra. Jeszcze troszkę. Jeszcze tylko chwila. Wydech w górze. Zatrzymaj i puls. Pulsujemy. Mocno. Jeszcze troszkę. Jeszcze chwila. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tempo. 8, 7, 6. Do końca. 5, 4, 3, 2 i pulsujemy góra. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I jeszcze 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Na 3. 3, 2, 1. Wracasz. 3, 2, 1. Dół. 3, 2, 1. Dół. 3, 2, 1. Na 2. Góra, góra, dół, dół. Góra, góra. Jeszcze. Jeszcze raz. Hop, hop. I tempo. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ostatnie pulsy góra. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I jeszcze 7, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Luz. Przechodzimy do siadu na kolanach i na piętach. Rozluźniamy mocno. Jeszcze chwilkę. I jak prawa strona? Ok, wszystko? To powolutku wracamy lewa. Jedziemy. Na piłeczkę. Opieramy się o podłogę i pracujemy. Góra. Góra. Przypominam, palce nogi pracującej patrzą mocno na ziemię. Wydech w górze. Jeszcze chwila. Do końca. Jeszcze.
Pamiętaj o wydechu. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Pulsujemy. 5, 4, 3, 2, 1. Jeszcze 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tempo. 8, 7, 6. Cały czas. 5, wydech w górze. 4, 3, 2. Pulsujemy. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jeszcze 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Na 3, 3, 2, 1. Wracasz. 3, 2, 1. Dół. 3, 2, 1. Dół. 3, 2, 1. Na 2. Góra, góra, dół, dół, góra, góra, hop. Jeszcze wydech w górze. Góra, góra i tempo. 8, 7, końcówka przed nami. 6, 5, jeszcze chwila. 4, 3, 2 i pulsujemy. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jeszcze 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Luz. Powolutku przechodzimy na kolana, siadamy na piętach i rozluźniamy mocno. Jak lewa strona? Czułyśmy, jak pracuje dwugłowy mięsień uda? Ja czułam. Jeszcze chwilkę odpoczywamy. Jeszcze chwilę. Ok. Przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. Jesteśmy kolanami mniej więcej na wysokości bioderka. Nasze dłonie są oparte o piłkę i będziemy maksymalnie przechodzić dół. Ok? Góra. I roll dół. I góra. Jedziemy, próbujemy. I góra. I dół. Maksymalnie góra. Jak tam wasz Pracuje. I góra. Jeszcze 10 razy. Ok. 9, 8, wydech w górze. 7, 6 i 5. Jedziemy. Niewiele nam zostało. Ostatnie 4. I jeszcze tylko 3. Ostatnie 2. I ostatni. Daj z siebie 200%. Super. I rozluźniamy. Ekstra. Bardzo dobrze. Jeszcze chwila. Siadamy sobie powolutku na piłce. Opieramy się głównie odcinkiem lędźwiowym o piłkę. Stopy są na szerokość maty. Nasze dłonie są mocno splecione z tyłu na potylicy. Łokcie są szeroko. Nie łączymy łokci ze sobą do głowy. Są cały czas szeroko, ok? Broda wysoko patrzy na sufit. I jedziemy. Wydech w górze. Cały czas. Mocno spięte mięśnie brzucha. Jeszcze chwila. Do końca. 8, 7, 6, jeszcze 5, 4, 3, 2 i pulsujemy góra. Hop, hop, puls, puls. Jeszcze tylko troszkę. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tempo 8, 7, 6, 5. Do końca. Pulsujemy. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I jeszcze 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ostatnie. 8, 7, 6, dasz radę. 5, 4, 3, 2 i pulsujemy. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i jeszcze 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, luz. Rozluźnij. Maksymalnie rozluźniamy. Ok. Bardzo ładnie. Dziewczyny, wracamy z powrotem. Mamy również splecione mocno dłonie i jedziemy tak samo, tylko że na skos. Jedziemy. Wydech góra. Mocne, szerokie łokcie. Jeszcze chwila. Puls, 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 puls. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tempo. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. I pulsuj z drugiej strony. Hop, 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 hop. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Luz. Luz. Rozluźniamy. Mocno. Ręce daleko za głową. Rozluźnij. Ok. Powolutku schodzimy na matę. Dobrze. Dziewczyny, po tym obwodzie jest przerwa. Pijemy 2 łyki wody i wykonujemy jeszcze 2 razy ten obwód, ok? Do dzieła, dasz radę.